Czy w Z S Bolechowo dalej będzie działać jak wcześniej? Jakie zmiany zaszły, a jakie zostaną wprowadzone w naszej placówce? A przede wszystkim, jak szkoła będzie funkcjonować i czego możemy się spodziewać po zmianie dyrekcji? Na te i inne pytania odpowiemy właśnie w dzisiejszej audycji. Zostańcie do końca. Marcel Rau.
Patrycja Skwierzyńska.
Zapraszamy do słuchania.
Z S Bolechowo.
Drodzy słuchacze, tak jak na początku wspomnieliśmy, w naszej szkole zaszła pewna bardzo istotna zmiana. W naszym studiu gościmy dzisiaj nowego dyrektora Zespołu Szkół w Bolechowie, pana Marka Przybylskiego. Serdecznie witamy.
Dzień dobry.
Bardzo dziękujemy panu za wyrażenie zgody na udział w podcaście. Nie ukrywam, że bez pana projekt nie ujrzałby światła dziennego. Jak się pan czuje? Jakiś stres, coś takiego?
Nie, czuję się dobrze.
To bardzo dobrze. Bez przedłużania przejdźmy do meritum programu, czyli do pytań. Dlaczego zdecydował się pan pełnić funkcję dyrektora w Z S Bolechowo? Co pan pomyślał, kiedy zgłosił swoją kandydaturę?
Już złożyłem dokumenty i wygrałem konkurs. To miałem moment zawahania, bo wiem, że u nas w szkole, w zespole <clears throat> w zeszłym roku było wiele różnych trudnych sytuacji, wiele różnych problemów, ale otrzymałem dosyć mocną pomoc od wielu osób, które tutaj działały, które tutaj uczyły i to upewniło mnie, że warto przyjść do tej szkoły i próbować w pewnym stopniu też pomóc tej szkole.
Jak pan sądzi, opłaciło się to panu? Jak na razie?
Nie wiem.
No trudno też stwierdzić na tym etapie.
<laughs> Trudno mi odpowiedzieć, nie wiem. Na tym etapie nie wiem. Spotkajmy się za rok i chętnie porozmawiam wtedy na ten temat, będę być może wiedział więcej.
Dobrze, ale jeśli rozumiem, nie była to y, łatwa decyzja dla pana.
Nie, to nie była łatwa decyzja.
Rozumiem. A jakie odnosi pan wrażenia już z perspektywy dyrektora, jak się pan odnosi do swojego stanowiska w tym momencie? Jak się pan czuje na nim?
Od dwóch miesięcy znacznie lepiej, ponieważ mam już dwóch zastępców i zdjęli ze mnie część tej pracy. Sami Państwo pewnie <clears throat> pamiętacie, o której godzinie we wrześniu znikał i w październiku, i w listopadzie mój samochód z przedszkoły, i który się pojawiał, bo to już mi uczniowie mówili, że <clears throat> jestem od rana do wieczora. Teraz już tak nie jest. Czuję się lepiej. Uważam, że szkoła ma całe mnóstwo dobrych perspektyw. Wydaje mi się, że mamy wszyscy razem wspólnie szansę na mm, trochę zmianę tej szkoły. Yy, Żeby było jasne, yy, to, że mówię o zmianie, to nie znaczy, że ja krytykuję to, co było wcześniej, bo to nie o to chodzi, tylko mówię po prostu o tym, że każdy z nas ma inną wizję szkoły w pewnych aspektach. Pewnie za chwileczkę o tym porozmawiamy i mówię o tym, że yy, chciałbym, żeby ta nasza wizja, mówię nasza, bo to nie może być tylko wizja dyrektora, ale wszystkich <clears throat> osób wchodzących w skład społeczności szkolnej, pchała tą szkołę do przodu po prostu.
Czyli jeśli dobrze rozumiem, pan czuje się już y, mniej obciążony tym, y, brzemieniem, jeśli to mogę tak nazwać?
Troszkę tak, no bo pomaga mi pani dyrektor Gębka, pomaga mi pani dyrektor Krzysztoń, więc jest łatwiej niż było we wrześniu. Przyszedłem do szkoły we wrześniu. Pamiętacie Państwo, ile było zmian planu? Okazało się, że nie ma, <clears throat> brakuje mi troszeczkę nauczycieli, brakuje kupy różnych innych rzeczy i to tak było, to był ciężki wrzesień i październik, ale teraz jest i myślę, że wy też to widzicie chyba lepiej. Nie?
Tak, przynajmniej nasze grono, które tutaj jest, widzi to w lepszy sposób, że przeszła ta szkoła już na tory, które są stabilne, jeśli to można tak w metaforyczny sposób określić. I jeszcze do tego pytania chciałem dopowiedzieć te plany. To y, naprawdę jest coś, co przynajmniej odkąd ja tu jestem, nie zrobiło tu takiego szumu w y, szkole, jak to, co się dzieje teraz właśnie z tymi planami.
Czy jest lepiej, czy gorzej?
Musiałbym odpowiedzieć tylko ze swojego zdania. Plany się naprawdę dosyć często zmieniają, dla niektórych na korzyść, dla niektórych na niekorzyść, ale widzę, przynajmniej ja tak odczułem, że zmiany są w niektórych klasach bardzo gwałtowne, że nie jest to zmiana jednej godziny, że na przykład we wtorek zamiast piętnastej pięć kończę o piętnastej pięćdziesiąt pięć, tylko naprawdę widać duże zmiany, ale dalej uważam, że ten plan trzyma poziom.
Mhm. Powiem tak, te zmiany w planie wynikają z różnych powodów. <clears throat> My jako szkoła mamy, o tym Państwo słyszycie pewnie, że brakuje nauczycieli. My jako szkoła mamy, nie tylko my, wiele szkół w Polsce ma problemy z nauczycielami. To, co słychać w telewizji o tych problemach, to Państwo tego doświadczacie, jak to wygląda na co dzień. Nasi nauczyciele y, pracują często w kilku miejscach. Nasi nauczyciele nie zawsze mają pełną dostępność, właśnie dlatego, że pracują w kilku miejscach. Co za tym idzie, ułożenie tego planu, jeszcze jak jeszcze weźmiemy pod uwagę, że praktycznie każdy z nich ma jakieś tam nadgodziny, jest skomplikowane. Teraz mieliśmy jedną zmianę w planie. W styczniu plan już był w miarę stabilny. Teraz się zmienił plan po feriach. Ta zmiana wynika z tego, że dochodzi nam basen tak naprawdę. W piątki część klas um, będzie jeździła na basen. To wynika z tego, że mamy w rozbudowie salę lekcyjną, salę od wychowania fizycznego. Nie mamy gdzie tak naprawdę prowadzić zajęć w pełnym stopniu z wychowania fizycznego. Prowadzimy je u nas w salce fitness, w siłowni, na dworze, w przystosowanym pomieszczeniu, gdzie można grać w darta czy grać w ping-ponga. Mamy nowy rok finansowy. Wystąpiłem o środki na dojazdy i wynajęcie basenu i w piątki jeździmy na basen.
Aha, czyli rozumiem, że plan przez ten basen ulegnie jeszcze jakimś zmianom.
Nie, on już uległ zmianie. To, co teraz jest, to jest już po zmianie basenowej.
Rozumiem, czyli a ten y, basen, jeśli mogę się o niego spytać, to, y, to będzie już kwestia y, stała do momentu wybudowania hali do kwietnia.
Mhm. Do kwietnia. Na razie do kwietnia. W kwietniu mm, Na koniec kwietnia zakładamy, że zrobi się na tyle fajnie i ciepło, że będzie można wrócić z W F-em na dwór.
Dobrze. Aha, czyli jakby w kwietniu uczniowie mogą się spodziewać przez to, że zniknie basen kolej, kolejnej zmiany planu lekcji?
Jest to możliwe, aczkolwiek w chwili obecnej nie wiem, bo, no bo ta zmiana basenowa, ona między innymi spowodowała, że część klas ma w piątki trzy godziny W F u pod rząd po to, żeby dojechać, przebrać się, popływać i wrócić <clears throat> z powrotem do szkoły. Myślę, że jest taka możliwość, że będzie zmiana, ale w chwili obecnej nie potrafię tego na sto procent odpowiedzieć. Raczej byśmy nie chcieli już jakichś gwałtownych zmian, wolelibyśmy, żeby tak zostało, ale to jeszcze będę rozmawiał z nauczycielami W F u. Czy jak się skończy basen, to trzy godziny W F u w ciągu im odpowiadają i czy to też wam odpowiada, bo to, bo to jednak jest pewne wyzwanie.
Dobrze, rozumiem. Myślę, że większość uczniów wolałaby już zostać z planem takim, jaki jest. Oczywiście wiadomo, że plan się zmieni po zakończeniu roku szkolnego przez klasy maturalne, ale to, co słyszę na korytarzach, to najlepiej by było, gdyby jak najdłużej mógł zostać ten plan, jaki jest. Bo te zmiany...
Czyli w skrócie jest git.
Tak, w skrócie jest git i te zmiany y, naprawdę niektórym przy, y, przeszkadzają, bo to trzeba się, to zegarek biologiczny w to wchodzi i y, oczywiście obowiązki, jakie nakładają na, jakie mamy nakład- nałożone prywatnie, y, na przykład korki lub jakieś zajęcia sportowe.
Mhm.
I przechodząc do końca tego pytania, myślę, że zmiana planu byłaby najlepsza, gdyby, jeśli by musiała być, to taka kosmetyczna.
Też tak uważam.
To przejdźmy do następnego pytania.
Co było dla Pana największym wyzwaniem w pierwszych tygodniach szkoły, pracy u nas?
Ułożenie planu, załatwienie, pozyskanie nowych nauczycieli i dogranie tego wszystkiego, żeby to zaczęło funkcjonować. W zasadzie od drugiego tygodnia szkoły w szkole mieliśmy kontrolę za kontrolą. Byliśmy kontrolowani przez całe mnóstwo różnych instytucji. To było potwornie obciążające dla wszystkich. No, całe tony dokumentów musieliśmy dla nich uszykować, odnaleźć i uszykować.
Czyli początkowa droga była dość wyboista, jeśli mogę to tak określić.
No, było ciężko, ale daliśmy radę.
To najważniejsze. To przechodząc do następnego pytania, to czy planuje Pan wprowadzenie jakichś zmian w funkcjonowaniu szkoły? Jeśli tak, to jakich?
Kusi mnie, żeby zapytać, co pani rozumie przez pojęcie zmiany. Jak bardzo szeroko pani to pojęcie rozumie, ale spróbuję odpowiedzieć tak. Proszę państwa, no tak. <clears throat> Każdy z nas ma jakiś pomysł na to, jak ta szkoła ma funkcjonować.
Jak Państwo pewnie wiecie, z wieloma z Was o różnych rzeczach rozmawiam gdzieś tam na korytarzu. Część z Was przychodzi do mnie, do gabinetu, rozmawiamy. Pierwsza zmiana, która już powstaje, w zasadzie już częściowo powstała, to jest widoczna w sali pracowni logistycznej. Mieli, mamy, mm, tworzy nam się taka mikropracownia Apple'a. Pozyskaliśmy w chwili obecnej osiem MacBooków Pro wartości każdy kilkanaście tysięcy złotych. Dwa tablety, trzy iMaki, więc stworzymy taką mikropracownię Apple'a. W tej pracowni będziemy mieli stoły dostosowane do potrzeb każdego ucznia, mianowicie one są opuszczane elektrycznie i podnoszone. To jest taka pierwsza zmiana, którą wy pewnie być może już dostrzegacie. Dalsze zmiany, no to tak naprawdę jest kwestia tego, jak będziemy widzieli tą szkołę za kilka lat, tak? Kolejna zmiana, duża, duża zmiana to będzie, jak oddadzą nam budynek sali od W F u z salami lekcyjnymi. Czy będziemy musieli się zastanowić, co tam zrobić tak naprawdę, jak to, czy my już wiemy, co zrobić na poziomie ogólnym, ale jak to wykorzystać szczegółowo, bo poziom ogólny mamy zaplanowany już przez pana dyrektora Palkę. No teraz musimy się zastanowić szczegółowo, jak ten ogół przełożyć na konkretne działania.
Rozumiem. Czy uczniowie mogą spodziewać się jakichś większych inicjatyw oprócz aktualnej budowy sal gimnastycznej, które ma Pan zaplanowane? Yy, na przykład dodatkowych zajęć pozalekcyjnych czy wydarzeń szkolnych?
Tak. Yy, chociażby dzisiaj rozmawiałem z panią Moniką Dziurlą na temat yy, kolejnego koncertu charytatywnego. Szykujemy się yy, na czerwiec, może wrzesień dla klas, szeroko pojętych klas mundurowych na zrobienie takiego pikniku yy, rodzinnego w tych klasach mundurowych. Więc to tak na szybko, to takie przykładowe działania, imprezy, które w najbliższym czasie będziemy robili. Będziemy robili u nas w szkole, rozmawiam na ten temat z przedstawicielami uczniów, turniej FIFA, który będzie takim trochę działaniem promującym szkołę, bo będziemy zapraszali na ten turniej uczniów z okolicznych szkół podstawowych, więc to są takie działania. No, kupiliśmy teraz chociażby dwie kolejne konsole, mamy już w szkole w sumie trzy konsole. Będziemy za chwileczkę dokładali w pomieszczeniach kolejne klimatyzacje. Od września kupiliśmy, nie chcę skłamać, osiem dziewięć klimatyzatorów dla obydwu budynków szkolnych. Pewnie też to widzicie, że w niektórych salach się to pojawia. Zakładamy, że, od, że w tym roku jeszcze kupimy kolejne osiem dziewięć, więc to już za chwileczkę będziemy mieli w większości sal klimatyzację. No będziemy chyba jedyną w takim stopniu klimatyzowaną szkołą, w, myślę, że i w Poznaniu, i w powiecie.
Rozumiem, czyli szkoła się biernie rozwija i ciągle są aktualizowane nowe rzeczy. Dobrze. I jak według Pana, jakie aspekty naszej szkoły to nasze takie największe atuty wokół całego powiatu lub innych szkół?
Zakładam, że takim atutem jest otwartość i program wychowawczy tej szkoły. My staramy się, w tej szkole zawsze to było mocną stroną. Chciałbym to kontynuować. To, że uczeń u nas jest uczniem, człowiekiem, jest traktowany prawie że jak dorosły. Jeśli Państwo macie ze mną lekcję, to być może zauważyliście, że ja mówię do Państwa per pan, pani. To jest taki właśnie spojrzenie na Państwa nie jak na dzieci ze szkoły podstawowej, tylko już jak na dorosłych ludzi, którzy mają prawo decydowania, którzy mają prawo powiedzieć, co im nie pasuje, z którymi się rozmawia. Ja się nie muszę z Państwem zgadzać, ale zapewniam, że będę z Państwem rozmawiał, nawet jak się nie będę zgadzał w różnych kwestiach.
Rozumiem. To może już kończąc y, tą część pytań, jakie ma Pan podejście do komunikacji z uczniami oraz nauczycielami oraz czy planuje Pan jakieś spotkania czy konsultacje może bądź z rodzicami czy uczniami?
Z rodzicami rozmawiam, wydaje mi się, że na bieżąco na radach rodziców. Właśnie dwa dni temu była Rada Rodziców w Murowanej Goślinie, gdzie rozmawialiśmy z obecnymi na tej radzie rodzicami. Chciałbym, yy, chciałbym teraz, jak właśnie uspokoiło się już po tych wszystkich kontrolach, po tym jak pojawili się wicedyrektorzy, chciałbym regularnie spotykać się z przedstawicielami samorządu uczniowskiego i regularnie spotykać się z y, kilkoma nauczycielami, ale to, to tak od przyszłego miesiąca myślę.
Dobrze, dziękuję bardzo. Może teraz pozwolę przejść dalej.
Może to pana, dla pana być zaskoczeniem lub nie, ale uczniowie naszej szkoły również mają do pana kilka pytań.
Nie jest to dla mnie zaskoczeniem.
O, to bardzo dobrze.
<laughs>
Co robił pan przed zostaniem dyrektorem?
Całe mnóstwo rzeczy. Po studiach, pierwsze lata po studiach pracowałem w korporacji. W ciągu kilku lat zostałem szefem jednego z dosyć dużych działów w tej korporacji. Później napisałem doktorat i obroniłem doktorat. W zasadzie później stwierdziłem, że pieniądze to nie wszystko i trafiłem do szkoły. I tak oto jestem. Byłem kilka lat nauczycielem, w międzyczasie robiłem różne projekty edukacyjne. Wdrożyłem w kilku gminach opracowany przeze mnie model wsparcia rodziców dzieci wychowujących dzieci z niepełnosprawnością. Wspólnie z zespołem projektowym na uczelni stworzyłem jakąś tam prostą grę komputerową. Pracowałem na kilku uczelniach, teraz też gdzieś tam pojedyncze godziny jeszcze mam, aczkolwiek teraz nasza szkoła mnie zbyt obciąża, żeby rozdrabniać się jeszcze na pracę na uczelni.
To bardzo ciekawa historia, naprawdę, i gratuluję też doktoratu. Przechodząc do następnego pytania, jak zamierza pan zadbać o równe wsparcie dla wszystkich klas?
Nie rozumiem pytania.
Chodzi o to, że informatycy dostają właśnie, tak jak pan wspomniał, pracownię Apple i co z resztą klas?
Proszę pana, jest taki, jest takie powiedzenie, że sprawiedliwie to nie znaczy równo, tak? Tylko znaczy każdemu według potrzeb. Pracownia Apple'owska, o której pan mówi, jest pracownią, która jest w sali od logistyki, więc tak naprawdę ta pracownia z nowymi meblami nie jest pracownią przeznaczoną tylko i wyłącznie dla informatyków, ale przede wszystkim jest dla logistyków. Chociażby te biurka podnoszone elektrycznie dla każdego z uczniów, to właśnie jest pracownia logistyków. Więc tu jest chociażby odpowiedź, co dostali teraz logistycy. Jeśli chodzi na przykład o klasy mundurowe, to w grudniu mieliśmy dodatkowe, dodatkowe opłacone z funduszy szkoły zajęcia w postaci medycyny pola walki. Tak? Mieli przeprowadzone zajęcia odnośnie jak tamować typowe urazy na polu walki, więc to jest też coś dodatkowego. Nie wiem, czy to jest odpowiedź wystarczająca dla pana. No.
Uważam, że tak, bo każdy znalazł coś dla siebie, a czy jakieś zmiany są przewidziane dla klas ogólnych?
<clears throat> W chwili obecnej klasy ogólne na poziomie klasy pierwszej na przykład nie występują jako samodzielna klasa, bo jest klasa policyjno-ratownicza ogólna, więc one występują raczej jako podgrupa klasy, że tak powiem. Pytanie, o jakie zmiany pan, o jakie konkretnie zmiany pan chciałby w klasach ogólnych?
Yy, właśnie mi chodziło o to, czy zostanie wyodrębniona sama klasa ogólna, czy mamy tu jeszcze jedno dodatkowe pytanie, czy na przykład jeśli by to się stało, albo właśnie w połączeniu, tak jak jest teraz z klasą ratowniczo-policyjną, czy w zmien- zmieniono nazwę klasy ogólnej na klasę humanistyczną, co...
Mhm. Nie, na poziomie klasy pierwszej na pewno nie zostanie wyodrębniona osobna klasa ogólna. Nie mamy wystarczającej liczby uczniów w tej klasie, żeby to było formalnie możliwe po prostu, bo musiałaby być to mikroklasa. Różnie, również w niektórych starszych klasach, tam gdzie ta klasa jest łączona, ten oddział jest łączony, to nie ma możliwości wyodrębnienia z tego z powodu, że nie, nie byłoby takiej liczby uczniów, żeby to były tworzyć dwie oddzielne klasy.
Aha, rozumiem.
Poza tym, proszę zobaczyć, infrastrukturalnie musielibyśmy wydłużyć godziny pracy szkoły i znowu zmienić wam plan, no bo nawet gdyby to się udało, to to jest niemożliwe ze względu na liczbę uczniów, ale nawet gdyby się to udało, to my w chwili obecnej nie mamy gdzie was pomieścić po prostu.
A, dobrze, rozumiem. Co do tej nazwy, czy byłoby możliwe zmiana nazwy ogólnej na humanistyczną, co wskazuje według uczniów na, jasno na profil.
Ale mówimy o której klasie teraz na przykład?
Mi chodzi o na przykład łączoną klasę, mamy ratowniczo-policyjno-ogólna, czy można by było to zamienić na ratowniczo-policyjno-humanistyczna, coś takiego?
Ale nie, nie byłoby takiej możliwości. Rekrutacja niestety odbywała się do oddziału ogólnego. My nie mamy możliwości zmiany już po rekrutacji oddziału.
Rozumiem, tylko Chodziło mi bardziej na przyszłość, dla przyszłych klas, gdybyśmy mieli kierunek wpisany.
Czyli pyta się pan o przyszły nabór.
Tak, o.
Czy chciałby pan, żeby klasa, jeśli byłaby klasą łączoną, nazywała się, nie wiem, O P S H, tak? Czyli O P S policyjno...
Strażacka humanistyczna.
P S H w zasadzie, policyjno-strażacko-humanistyczna.
No, o to tak chodzi.
Nie potrafię panu tego zagwarantować. Musiałbym przeanalizować, jakie przedmioty dodatkowe mm, trzeba by tam powkładać, żeby ta klasa miała, mogła mieć formalnie profil humanistyczny, bo to też różniłoby się znacząco godzinami dyrektorskimi, które musiałbym do tej części klasy przyznać.
Dobrze, rozumiem. To teraz takie luźniejsze pytanie. Jaka jest pana ulubiona epoka historyczna?
Nie wiem. Mam problem z tą odpowiedzią. Lubię średniowiecze, ale lubię też dziewiętnasty wiek i pracę organiczną. Kiedyś interesowałem się drugą wojną światową. Obecnie myślę, że bardziej niż drugą wojną światową interesuję się czasami historią naj, taką już zupełnie najnowszą, latami, nie wiem, stanu wojennego i tak dalej. Ale no, to jest trudne pytanie dla historyka, bo wielu z nas ma dosyć szerokie zainteresowania. Mam rzeczy, które bardzo interesują mnie w średniowieczu, a mam mnóstwo rzeczy, które bardzo interesuje mnie w dziewiętnastym wieku.
Czyli wszystko yy, po trochu.
Po trochu. Tak.
Dobrze, to bardzo ciekawa odpowiedź. Jak według pana wygląda wzorowa komunikacja pomiędzy nauczycielami a uczniami?
Odpowiem ogólnie, to jest komunikacja, która rozumie, że każdy z nas jest inny. To jest komunikacja, która rozumie, że każdy ma mieć prawo do swojego zdania, ale która odbywa się z szacunkiem i empatią.
Jak dla mnie jest to bardzo dobra odpowiedź. I już jest to ostatnie pytanie w naszej audycji. Czy planuje pan wprowadzenie nowych dni tematycznych lub świąt szkolnych?
Na razie nie.
Na razie nie. Czyli krótko, zwięźle na temat.
Więcej pytań już nie mamy, uczniowie również wyczerpali nasze tematy. Bardzo dziękujemy panu za udział oraz czy chciałby pan jeszcze coś dodać dla naszych uczniów, bądź przyszłych uczniów, bądź aktualnych pracowników?
Niech moc będzie z wami.
W takim razie to wszystko na dziś. Bardzo dziękujemy panie dyrektorze za udział, a wam, drodzy słuchacze, za wysłuchanie podcastu do końca. Wyczekujcie kolejnej audycji. My się z wami żegnamy. Do usłyszenia i tak jak pan dyrektor powiedział, niech moc będzie z wami.
Niech moc będzie z wami.
Z S Bolechowo.